Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Gamingowy Wojciech. Jak już mogliście zauważyć na miniaturce, mamy nową gwiazdę w zespole. Pojawił się Leo Messi, teraz gdzieś tam możecie zobaczyć właśnie moją listę transferową. Miałem bardzo, ale to bardzo dużo szczęścia, jeżeli chodzi o S B C, ważne, ważne mecze, gdyż zarobiłem z nich aż czterysta tysięcy monet. Trafił się tam między innymi Robert Lewandowski, między innymi Timo Werner, między innymi Portu, jeszcze kilka jakichś tam kart, troszeczkę jeszcze monet miałem, miałem ponad sto tysięcy właśnie w klubie, troszeczkę gdzieś tam powyprzedawałem, troszeczkę dohandlowałem na srebrzakach i mamy Leo Messiego, który zastępuje Ousmana Dembele na pozycji S P O tym, tym, tym razem. Niestety, <laughs> jeżeli chodzi o drużynę, mam troszeczkę, można powiedzieć, dyskusyjnych skrzydłowych. Jeżeli chodzi właśnie, jeżeli chodzi o Memphisa Depaya, to na prawym skrzydle sprawuje się on całkiem dobrze, troszeczkę brakuje mu tempa. I na lewym skrzydle mamy Wissama Ben Yeddera, który gdzieś tam najczęściej właśnie w drugiej połowie robi miejsce dla takich panów jak Ams, jak Ansu Fati właśnie, czy też Hirving Lozano, ale już z taką brygadą nie ma tutaj w ogóle żadnego, żadnych wymówek. Jedziemy sobie z tematem i spróbujmy wbić tą dywizję pierwszą i zdobyć te pięćdziesiąt tysięcy monet za ten awans. Także jedziemy sobie z tematem. Także jedziemy. Spotkanie numer jeden, bardzo dobra drużyna przeciwnika, był tam i Neymar, był tam i Ben Yedder. Dosyć nudny mecz, dlatego aż tutaj musieliśmy się pokusić właśnie o pięćdziesiątą już trzecią minutę. Rajd Neymara po delikatnym błędzie moim w obronie, ale udaje nam się tą piłkę odzyskać i wyprowadzamy kontratak. Frenkie de Jong podaje do naszego boskiego Leo Messiego. Fantastyczne podanie od razu z pierwszej piłki na dobieg do Ansu Fatiego. Ansu Fati ośmiesza pana Kyle'a Walkera. Podajemy piłkę Lozano, Neymar, oddajemy strzał Neymarem. Można tam było podać tym Ansu Fatim i ten Ansu Fati też zdobywa bramkę po dobitce. Troszeczkę farciarska, jak tak troszeczkę to obrabiam i na to patrzę, to wydaje mi się, że była to bramka po spalonym, ale mamy już kolejne spotkanie. Też bardzo dobra drużyna. Ale no cóż, jedziemy sobie z tematem. czterdziesta minuta, Tyson wbiega w pole karne, decyduje się na strzał i niestety mu nie pykło, albo istety dla nas. I tutaj bardzo fajna rzecz, którą zawsze sobie wykonuję. Zawsze gdzieś na D-padzie wciskam sobie do góry i w prawo właśnie, żeby rozciągnąć właśnie moje, moje, moich zawodników przy takim właśnie wyrzucie i podaję do, do albo jednego, albo drugiego właśnie z moich bocznych obrońców, przez co są oni niekryci, ale też należy zwrócić uwagę na to, czy właśnie wasz przeciwnik widzi, co wy robicie, wy robicie i gdzieś tam właśnie manualnie przesuwa swoich zawodników, ale w zależności od tego też na jakiej kamerze on gra, nie zawsze jest to widać. I tutaj Neymar, podanie do Leo Messiego i Leo Messi ze swojej boskiej lewej nogi w czterdziestej czwartej minucie daje nam prowadzenie na jeden do zera. Jest cieszynka, jest Leo Messi w ekipie Nunca Te Rindas i jedziemy sobie dalej z tematem. Tutaj Troszeczkę gorsza sytuacja, tutaj troszeczkę czuję się może delikatnie ukarany za to. Wydaje mi się, że gdybym się na tego Denayera nie przełączył, to i zostawiłbym go komputerowi, to raczej by on ten strzał zablokował, no ale Gabriel Jesus wyrównuje na jeden do jednego i trzeba tutaj ratować wynik. Kolejna już sytuacja, tutaj przełączamy się też na cztery cztery dwa w drugim wariancie, o którym film też się pokaże, ukaże właśnie na kanale, ale jeszcze go delikatnie testuję. Tutaj <laughs> brameczka padnie niestety po kick-offie, ale znamy jak właśnie FIFA jako grę komputerową, wiemy, jak to działa, wiemy, że gdzieś po tym kick-offie bardzo ciężko gdzieś tam ci zawodnicy się ustawiają. Fantastyczne podanie od Frankiego de Jonga, gdzieś tam Ben Yedder właśnie wywalczył tą piłkę, dlatego dla, też tak mówię, że można mieć mm, takie mieszane uczucia, jeżeli chodzi o Ben Yeddera, Ben Yeddera na skrzydle. Ben Yedder nie jest aż tak dobry w tym roku, ale gdzieś tą piłkę często potrafi właśnie odzyskać. Leo Messi ze swojej prawej nogi tym razem kończy, daje nam prowadzenie na dwa do jednego. Cieszynka po raz kolejny Leo Messi i zobaczymy, co tutaj się wydarzy dalej. siedemdziesiąta piąta minuta, nie wiem jak wy, ale zawsze mam takie przeczucie, że zawsze jeżeli ktokolwiek kolejkuje pauzę, zaraz po tym chwileczkę właśnie pada bramka. Tutaj Gabriel Jesus, nie, nie do końca dobrze się tutaj zachowałem w obronie, ale już nie do końca właśnie też miałem wyjście, jako że zostawiłem właśnie, tutaj mamy też przyspieszone, tutaj też widzicie zmiany, które właśnie gdzieś tam poczyniam. Widzę, że Leo Messi jest zmęczony, kiepska jest właśnie trochę ta jego stamina w tym roku, dlatego potrójna zmiana, osiemdziesiąta piąta minuta i staramy się ratować wynik. Tutaj Dembele po Elastico, niestety nie udało się oddać strzału, Hirving Lozano przejmuje piłkę do Andre. Piłka gdzieś się tam ulotniła, ale dalej, dalej w dalszym ciągu staramy się wywołać presję. Jason Denayer, fantastyczny środkowy właśnie obrońca, podaje do Neymara, Neymar podaje na dobieg do Ousmana Dembele, prosty fake shot właśnie z przyjęciem i daje nam to bramkę na trzy do dwóch. Ousmane Dembele w dalszym ciągu pokazuje, że on jest dalej, chce grać w tej drużynie i tutaj już mamy końcóweczkę. Tutaj gramy bardziej na czas, staramy się tą piłkę rozciągać. Biegniemy po skrzydle tym Ansu Fatim, minuty lecą, sprawdzamy w dalszym ciągu właśnie, co się dzieje z zegarem. Tutaj jeszcze udaje nam się tą piłkę prawie że przejąć. Koniec meczu, ostatni gwizdek i co? I brakuje nam dosłownie jednego meczyku, żeby ten upragniony awans w końcu zdobyć. Oponent właśnie miał dużo wyższy skill rating ode mnie, miał tysiąc dziewięćset dwadzieścia, brakuje nam dosłownie trzech punkcików, dlatego co? Jedziemy sobie z kolejnym meczykiem, mamy już drugą rangę, jeżeli chodzi o właśnie Division Rivals, dlaczego, dlatego dostaję punkty, że właśnie w tym tygodniu nie rozegrałem całego fut Champions, zdobiłem tylko Golda trójkę, przez to właśnie, że od kilku dni męczę się z gorączką na chacie.
I, i praktycznie siedzę. Bardzo dziwna drużyna właśnie mojego przeciwnika na pierwszy rzut oka, jak y, później gdzieś on tam zrobił zmiany, właśnie wpuścił Neymara i Messiego za kilku zawodników, także bardzo, bardzo solidna właśnie drużyna, jeżeli chodzi o mojego przeciwnika. Gdzieś tam się staramy łatać, łatać te dziury właśnie w obronie i jedziemy. Sissoko do Neymara, absolutna piękna akcja, jeżeli chodzi o Jasona Denayera. Przejmujemy piłkę i co? Staramy się rozegrać kontratak, nie ma za bardzo gdzie podać piłki, podajemy do tyłu, z powrotem do przodu. Leo Messi w środku pola stara się pociągać za wszystkie sznurki. Andre, szukamy sobie tutaj podania. Leo Messi, jeszcze Leo, jeszcze boski Leo, tu sztuczka, tu przekładanka, tu się przesuniemy, szukamy sobie tych podań. Neymar, Neymar, Neymar do Depaya, niestety nie pykło, ale odzyskujemy piłkę. Frenkie de Jong, naprawdę fantastyczny środkowy pomocnik. Zawsze jest tam, gdzie on musi być, zawsze walczy gdzieś o tą piłkę. Tutaj Ben Yedderem znowu odzyskujemy piłeczkę, także w dalszym ciągu gdzieś on robotę na tym lewym skrzydle robi. I jeszcze piękna piłka od Neymara i urywamy torbę właśnie Areoli, zdobywamy bramkę na jeden do zera w osiemnastej minucie. Ta cieszynka była automatyczna, ja jej nie wykonałem, nie wiem dlaczego Ben Yedder się tak podjarał tą bramką, ale mamy jeden do zera i już nasz awans jest coraz, ale to coraz bliżej. Kolejna akcja, tutaj też grałem na tego przeciwnika bardzo dużo, on gdzieś wykonywał właśnie stepoverów, na co, na co też właśnie możecie zwrócić uwagę za chwileczkę. Ale tutaj co? Bronimy się, wbiegamy tym Denayerem, nie wiem dlaczego nie <laughs> było faulu, ale zmiażdżyliśmy Neymara i bardzo dobrze. Ben Yedder, podanie do tyłu, wybiegamy, niestety się nie udało, też nie, nie najlepsze zachowanie mojego przeciwnika, też zauważyłem, że wyciąga on swoich bocznych obrońców właśnie ze swoich miejsc, dlatego warto to później wykorzystać. Tutaj prosta przekładanka Neymarem, Memphisem nie mamy gdzie biec, podajemy do tyłu, piłka zwrotna do Memphisa Depaya, stop, La Croqueta. Biegniemy jeszcze w pole karne, podanie, podanie i najprostsza bramka na świecie. Mamy dwa do zera w trzydziestej drugiej minucie. Awans jest coraz bardziej realny <laughs> i robimy tańczonko. Jest Depay, jest Andre, jest Neymar, jest Leo Messi. Ekipa naprawdę wygląda fenomenalnie. Tutaj już akcja przeciwnika w trzydziestej czwartej minucie, zaraz właśnie po tym jak strzeliliśmy bramkę stepoverki. Znowu stepoverki, o tym co mówiłem wcześniej, i <laughs> mamy bramkę na dwa do jednego. I trzydziesta ósma minuta, staramy się zaatakować. Znowu Ben, Ben Yedderem podaliśmy do tyłu, tutaj niestety nam nie pykło, Gomez gdzieś nam to przyblokował, podanie do Neymara. Gdzieś chcieliśmy tego Lindelofa przeskoczyć, ale bardzo dobrze, bardzo dobry właśnie przechwyt wykonany przez mojego przeciwnika. Piękne gdzieś tam właśnie podanie piętką Leo Messiego przeciwnika właśnie do pola Pogby i duży błąd w mojej obronie, jeżeli sobie zobaczycie to sami, to zauważycie, że bez mojej jakiejkolwiek ingerencji moi środkowi, środkowi obrońcy zamienili się miejscami z jakiegoś dziwnego powodu i tutaj już mamy siedem, czterdziestą piątą minutę, robimy sobie zmiany, wpuszczamy Fatiego, wpuszczamy Lozano i staramy się jednak ten mecz wygrać. Brakuje nam tylko tych trzech punkcików właśnie upragnionych do tej ligi pierwszej, dlatego staramy się tutaj cisnąć z tematem. Benjamin Andre, Lozano pięknie przejmuje tą piłeczkę, walczy też właśnie o to miejsce w drużynie. Gdybym tylko mógł jakoś go wcisnąć, to na pewno bym go do tej drużyny wcisnął. Leo Messi, fake shot, strzał, dużo szczęścia i mamy trzy do dwóch w pięćdziesiątej minucie. Leo strzela kolejną bardzo ważną bramkę w naszym zespole. Tutaj kolejna sytuacja. Neymar do Lozano, Lozano do Neymara, do Messiego, step overki jak zwykle. Piłka niestety przejęta przez przeciwnika i trzeba tutaj gonić. Znowu step overy, jeżeli chodzi o przeciwnika i gdzieś tutaj tym Ousmanem Dembele się przecisnął i nawet nie wierzę, że to wpadło. Niby prosty strzał, ale troszeczkę się jednak się spodziewałem, że Courtois to obroni, no ale jeżeli graliście Ousmanem Dembele albo grali, graliście na niego, to wiecie, jakim właśnie skutecznym zawodnikiem ten Ousmane jest, niestety. I jest nie bez powodu okrzyknięty tanim Neymarem, ale tutaj już kolejna sytuacja, gonimy Benjaminem Andre właśnie za Leo Messim, odpychamy go, podanko, Jesus Navas do Lozano, Lozano do Neymara, Neymar do Messiego, jak to pięknie brzmi, Messi do Ansu Fatiego i Ansu Fati pięknie się ustawił, pięknie wyszedł na pozycję i mamy bramkę do cztery, na właśnie na cztery do trzech w osiemdziesiątej minucie. Sen staje się prawie że prawdziwy, prawie że w zasięgu naszej ręki, ale zostaje nam w dalszym ciągu dziewięć minut, a wiemy, jak to właśnie w FIFA wygląda. W dziewięć minut może się zmienić absolutnie wszystko. Mamy kolejną akcję, Jesus Navas do Lozano, już tutaj przeciwnik widzę, że wyszedł agresywnie, żeby gdzieś tą piłkę odrobić. Piękna akcja Neymar-Lozano, piękne wyjście właśnie ze skrzydła, nie ma gdzie podać, wygrywamy, co robimy? Cofamy się do tyłu i szukamy sobie kolejnej opcji. Neymar, Neymar do Benjamina Andre, w dalszym ciągu Ansu Fati przejmuje piłkę do, do, do Kamary, wybiegamy, nie ma znowu gdzie podać, co robimy? Cofamy się. Zawsze musicie pamiętać właśnie gdzieś, że gdzieś tam właśnie ci wasi boczni obrońcy są, dlatego ja też właśnie staram się grać najbardziej, właśnie jak najczęściej na tej kamerze kooperacji, żeby widzieć więcej właśnie w tych spotkaniach. Tutaj prosta piłka, bez przyspieszenia tempa, gdyż to nie my musimy tutaj ciągnąć właśnie i szukać. I co? Messi strzela, Neymar dobija, bramkarz wypluł, mamy pięć do trzech w tym meczu i co? Udało się zdobyć ten upragniony awans w końcu do tej ligi pierwszej. Nie wiem, ile razy do, na to, do tego podchodziłem, ale w końcu się udało. Frenkie de Jong, Andre, podanie i koniec meczu, celebracja, absolutny szał na trybunach. Bardzo się cieszę, że udało się to też zdobyć na wyjeździe, różne są te mecze na wyjeździe. Cóż, kibice nie są zbyt zadowoleni właśnie drużyny, do, drużyny, która gra na swoim stadionie i co? Pykło, udało się, jesteśmy w lidze pierwszej, szczerze nie wiem, nie wiem co zrobię dalej. Bardzo mało też gram w te Division Rivals, w tym tygodniu też tylko dlatego grałem w te Division Rivals, że nie rozegrałem całej ligi weekendowej i jednak te mecze miałem. W dalszym ciągu gdzieś tam możliwość właśnie wbicia, wbicia tych wyższych punktów. Tu widzieliśmy skill rating mojego przeciwnika, wbijamy tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy punkty. Znajdujemy się w pierwszej dywizji, zdobywamy tym samym pięćdziesiąt tysięcy monet I co? I wypadałoby, jeszcze wydaje mi się, że mam kilka meczy do rozegrania, które na pewno gdzieś tam sobie w międzyczasie pyknę. Oprócz tego jeszcze dzisiaj mam nadzieję pograć właśnie z wami. Może w tym tygodniu ukaże się właśnie odcinek też z analizy waszych gier, jeżeli tylko chcecie, także dawajcie mi znać w komentarzu, co myślicie o właśnie takim pomyśle. Ja się z wami żegnam, dajcie znać, czy właśnie odcinki tego typu wam się podobają. Do usłyszenia, miłego dnia i najprawdopodobniej do usłyszenia w czwartek, jeżeli chodzi o właśnie Ultimate Team, jeżeli chodzi o Road to Glory i w tym tygodniu na pewno też okaże się odcinek właśnie z podania, wszystko to, co musicie właśnie wiedzieć o podaniach, kiedy, jak je stosować i właśnie jak grać sklepki. Także dziękuję wam serdecznie jeszcze raz i siemaneczko!